Informacja od twórcy. Huderlok teraz zmienia content na freestyle. Potem Bogusz przyjdzie do nas z kibla i wejdę na ten beat, tak jak Godzilla.
Schodzę sobie na podłogę i wycieram brudy. Patrzę, a tutaj jest chudy.
Dobra, żartowałem. Tylko koszykówka rządzi. Ale dajcie znać, jakbyście chcieli zobaczyć freestyle. Siemano, z tej strony Huderlok. Dzisiaj trzecia forma quizu. Jestem znowu z Boguszem, będziemy nagrywać
Siemanko.
w postaci zagadek, które ułożył mój kolega Kamil. Także pozdrawiamy Kamila, transferami zawodników oraz takimi małymi grafikami, które zobaczycie potem. Kto się zgłosi, no to wtedy ten.
Dobra, rączkę podnosimy, nie? A tutaj takich zawodników, którzy byli w Celtics, Nets, Washington, LA Clippers może być dużo, nie? Wiesz, o co chodzi.
Znaczy akurat taki jest, wierz mi, że jest jeden po prostu, bo on układał specjalnie tak...
Znaczy ja już wiem, o kogo chodzi, <laughs> ale no.
O kogo?
Mogło tak być.
O kogo?
Paul Pierce.
A teraz twoja...
To zobacz odpowiedź.
Ja znam odpowiedź.
Tak?
Pokaż odpowiedź, no.
A ty? Co Nie, dobrze.
Ale jest źle? No to... No to... Jak jest dobrze, no to mów, że dobrze.
Jesteście gotowi?
Tak.
No, drugie pytanie. Dobra, ja wiem.
Mhm.
Derrick Rose.
A ty jak twierdzisz?
Fax, no faktycznie, no. No on dostał teraz transfer, no nie zagrał jeszcze ani jednego meczu, nie? Dlatego nie...
Tak, teraz do Memphis.
Po 3 sekundach.
Jak tak szybko to przeczytałeś?
W Minnesocie miał ten taki throwback game, gdzie miał to 50 punktów, chyba coś takiego, pamiętasz to?
No. Tak, ale tylko to właśnie było, <laughs> wiesz, no sezon miał generalnie słaby, no.
To w Minnesocie właśnie. Tak, ale jako backup point guard, jako weteran jest naprawdę dobry.
Tak. No zobaczymy, jak teraz z Morantem będzie zasuwał.
Kurczę, ciężkie. Tam jakiś klub chyba europejski z Turcji na końcu. Philadelphia dwa razy. Dwa razy Philadelphia na początku kariery i pod koniec, zanim do Europy.
Allen Iverson?
Tak.
Serio?
Mhm.
Tak myślałem, ale nie wiedziałem, że on do jakiegoś klubu Europy w ogóle poszedł, nie?
No, tak, ja też, ja też.
Bo faktycznie, no Denver, Detroit, no mówię,
No, Denver, Detroit, tak. Nawet nie
To może teraz.
pasowałoby najbardziej.
wiedziałem, że do Filadelfii wróci. Kurczę, no nie wiem, co to są za kluby na początku.
Ale kurwa, to ja bym wiedział.
Marcin Gortat.
Ale dokładnie.
No właśnie,
To jest
Aha!
tak.
ŁKS.
Bo się skapłem właśnie ten.
Wow!
Skapłem się, bo jakby to są kluby NBA, quiz o NBA, skapłem się, że zaczął karierę w Orlando, potem było Phoenix, Waszyngton, no i na końcu z Clippersa go właśnie
No. Ale co to jest GR?
Grizzlies.
też nie czaję.
Co to jest GR?
Grizzlies.
Ale on nie grał w Memphis.
Nie.
Gortat nie grał w Memphis.
Nie. Właśnie nie wiem co...
Przed NBA grał w Niemczech, nie?
Okej, no.
Gortat, tak, no.
No, logiczne w sumie, ale to GR...
To nie wiedzieliście, co to jest to?
Nie, ja nie wiedziałem.
Znaczy nie spojrzałem w ogóle, miałem w to, bo nie wiedziałem, czemu był raz w NBA, potem w GR i z powrotem.
Tak, no.
Mówię, że to jest jakaś liga.
To taki. <laughs> Już była odpowiedź. No Scottie Pippen, widzieliśmy odpowiedź.
No dobra, no ale nie widziałeś, które jest czarne?
Widziałem Scottie Pippen.
Żeby kliknąć to czarne po prostu tam, gdzie są loga.
Ile mi płacisz, przypomnij mi?
Isaiah Thomas.
Dokładnie.
Ja.
No.
Dobry.
Sorry.
Został wydraftowany z 60. numerem, czyli ostatnim w drafcie przez Kings. Potem został wytradowany do Phoenix. Wiadomo, Prime miał w Bostonie. Wtedy doznał dosyć poważnej kontuzji bodajże biodra. Przeszedł do Cleveland za Kyriego Irvinga, wtedy był taki trade. No i potem już minimalne kontrakty, dlatego tyle drużyn. Właśnie w Lakersach został wytradowany w tym samym sezonie, gdzie grał w Cleveland. No i potem już za minimalki grał w Denver, Waszyngtonie i tak dalej. To już były kontrakty 10-dniowe, tak jak właśnie w Nowym Orleanie czy w Dallas. I ostatnio właśnie w zeszłym sezonie bodajże grał w Charlotte na 10-dniówce i tyle.
Mhm. Muszę się skupić.
Dwyane Wade.
Tak?
Mm.
Tak.
Tak. Kariera w Miami bardzo w sumie owocna, parę tytułów, w 2006 bodajże tytuł z Shaqiem, potem z LeBronem 2012-13, potem nie pamiętam, czy trade, czy podpisanie w Chicago, słaby sezon, potem reunion z LeBronem w Cleveland i na końcu ostatni sezon w Miami znowu z powrotem.
Nie.
Dennis Rodman?
Dokładnie.
Ja szczerze mówiąc nie wiedziałem, że on miał epizod w Dallas na przykład, w Lakersach w sumie też.
Potem klubów tyle. No.
Dało mi podpowiedź to, że Detroit, San Antonio, Chicago. No to wiadomo, że Rodman. <clears throat> Kariera na początku w Chicago, zdobył tam mistrzostwo, później krótki epizod w San Antonio i trade do Chicago.
Mhm.
I tam wiadomo, 3 mistrzostwa z Jordanem. A dalej, to wiedziałem, że akurat był w Europie, wiedziałem, że ma jakiś epizod w Finlandii bodajże, zagrał parę meczy.
No ale
Co był pierwszy?
Bugi, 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 bugi.
Nie, Bugi był pierwszy.
Kevin Garnett.
No.
Dokładnie.
Duża część kariery w Minnesocie, nie zdobył w sumie nic tam, może pierwsza runda w playoffach. Później Celtics, mistrzostwo w 2008 roku, potem trade do Nets, w sumie razem z Paulem Pierce'em, który był wcześniej i koniec kariery w Minnesocie, był tam trade, zagrał, nie wiem, może rok czy coś takiego, już koniec kariery. Tak, tak.
C. Mhm.
D'Angelo Russell. <laughs> Drugi pick w drafcie, potem trade do Brooklynu, później wytradowany w wolnej agenturze za Kevina Duranta, dlatego poszedł do Golden
5 sekund przy tym, nie?
Mhm.
State, potem wytradowany za Andrew Wigginsa, on poszedł do Golden State, z dobrym swoim znajomym Karl Anthonym Townsem grał w Minnesocie i teraz znowu został wytradowany w tym sezonie właśnie do Lakersów i podpisał z nimi przedłużenie kontraktu w tym off-season.
Na ten nowy, co teraz będzie, tak?
Tak. I
Aha! Nie.
Celtics.
Bogdanowicz.
Ale czekaj, to jest były zawodnik? Bo w sumie nie zobaczyłem.
Tak?
Też na początku myślałem Bojan Bogdanowicz, bo on grał w Detroit i przeszedł
Co to, Polak jakiś?
No.
i grał też w Utah.
Nie.
Polak?
Nie.
Ale on grał najpierw w Utah, a potem w Detroit, nie?
Mhm.
Kurczę, mam pustkę w głowie, szczerze mówiąc. I już wiem, Kelly Olynyk?
Si.
Jest, kurde, że ja tak długo musiałem to zgadywać.
A.
Ty co to, jakiś ruski?
Tak. No to fajne, to było akurat fajne, to 11.
No.
<laughs> Co to jest
Dirk Nowitzki?
Ja Dick.
Tak!
Ale czemu on gra w jakimś Dick? Co z tym chodzi?
No skąd byś wiedział, co za dick?
No, bo a jak zobaczyłem, wiesz, Dallas i że to jest taki zawodnik były, no to wiadomo, że Dirk, nie?
No to jest pewnie jakiś niemiecki klub.
Bo to jest legenda tego klubu.
No, no tak.
Tylko tego na początku ja nie wiedziałem, gdzie on grał przed NBA.
Dick po niemiecku to jest gruby i to jest niemiecki klub pewnie w takim razie.
Tak? Gruby klub?
No. Jaylen Brown.
Mylisz się.
Aha, no to Jayson Tatum pewnie, tak?
Correct. Nie da się inaczej.
Mm-mm. Ty wiesz?
Tak. Ray Allen.
Tak.
Aha, bo to emeryt.
Moje ukochane San Antonio przegrało w 2013 właśnie przez rzut Ray Allena, nie?
Jeremy Sochan.
Yeah, that's right, baby!
Yeah.
Tylko że tam jakiś Orange Academy w sumie jakby była uczelnia Baylor, to bym od razu wiedział, nie?
No ty, no to będzie banalne zaraz.
Bo on grał na Baylor, zanim jak poszedł na draft.
A w ogóle w tym Orange Academy teraz jest jeszcze Igor Milicić Jr.
Serio? Nie wiedziałem nawet.
No.
Tego samego.
Dobra.
3, 4.
Obaj.
Kuba był, Kuba.
Luka.
O!
Tak, tak. A co za smok?
Co to jest?
Jest wiadomo.
Właśnie.
Lubiana, no.
A, Lubiana, no.
Do miniaturki było właśnie takie, że właśnie będzie to i...
Me gusta mañana, me gustes más.
Uuu, bugi.
Rajon Rondo?
No Ryan.
Tak.
Nie wiedziałem dokładnie, jaka była jego kariera, w sensie jaki klub był po którym, bo jak widać jest ich dużo. Celtics, tam wygrał mistrzostwo. Potem pamiętam, że był epizod w Chicago, był epizod w Sacramento, tam w Dallas to były krótkie epizody. W Nowym Orleanie pamiętam, oglądałem playoffy z Antonym Davisem. Naprawdę mi się to podobało, jak grali tam pick and roll i tak dalej, alley-oopy. Świetne to było, jak grał z Davisem. Potem Lakers wygrał mistrzostwo w 2020 roku z Lakers właśnie Rajon Rondo. Potem krótki epizod w Atlancie, troszeczkę w Clippersach, lekki powrót do Lakersów, ale ta kariera już po tym mistrzostwie w 2020 była już taka naprawdę, trzymał się na ostatkach w NBA. Trzy razy Lakers, ciekawe.
Dwight? Howard?
Dobrze.
Właśnie o tym myślałem.
A to nie jest Steve Nash?
To jest tyle.
Tak?
Tak jest.
Tak.
Odrabiasz, odrabiasz.
Tylko że koniec pytań.
<laughs>
No tak, tutaj w trzech klubach to był Isaiah Thomas. Shredder mógł grać w Lakersach i w Bostonie, załóżmy.
Tak.
Lakers Cleveland, no to Jordan Clarkson można dać.
No albo ja LeBron powiedziałem.
Tak.
I Cleveland Boston może być Tacko Fall.
<laughs> On grał w Cleveland, no.
No tak, w sumie tak, tak.
Pełniamy jakoś.
Wspólnymi siłami.
Jakoś. Tak.
No to Nets Golden State, może być D'Angelo Russell, może być Kevin Durant na przykład. Tak samo Golden State OKC, no to trzy wszystkie kluby Kevin Durant.
Aha, no fakt.
On grał w Netsach, w Golden State i w Oklahomie. No to załóżmy, że KD będzie na środku, D'Angelo Russell będzie Nets Golden State, Nets Oklahoma, teraz bym się zastanowił. Andre Roberson na przykład, on grał w Oklahomie, po kontuzji miał zerwanego ACL-a, bodajże nie grał z rok i go podpisali na chwilę OKC Golden State. Derrick Favors? Nie, nie.
No.
Derrick Favors grał w Oklahomie, nie wiem czy w Golden State.
Ale Derrick?
Derek Fisher?
Tak.
Aha.
Kurczę, no ja go z Lakersów tylko kojarzę, nie? Ale załóżmy, no dobra, może być.
No.
Może być nawet Max Strus. Max Strus grał w Chicago na przykład.
Max Strus, no w sumie tak.
No to Chicago, Minnesota, no to Derrick Rose, załóżmy, może być. Wszystkich trzech klubach się zastanówmy. Chicago, Miami i Minnesota.
Taką ciekawą podpowiedź.
Nie.
W Barcelonie w piłkę nożną był kiedyś taki stoper, co strzelał. Był kapitanem, nie?
Pique?
Ten drugi.
No, Puyol.
Aha, no to ten gościu ma tylko jedną literkę, się imię różni.
Poczekaj, jeszcze nie mamy w sumie Minnesoty i Miami. Kto grał w Minnesocie i w Miami? Tego jeszcze też nie mamy.
Taki piosenkarz kiedyś też miał takie imię. Popularny w Stanach.
Michael Jackson.
To imię już macie, tylko nazwisko.
Michael jakiś? Michael. <laughs> Michael Jordan zaraz będzie. On ma niby zastrzeżoną koszulkę w Miami, ja tam nigdy nie zagrał, więc...
Co? Czemu tak?
No, on ma 23, ma Jordan w Miami zastrzeżoną.
Czemu?
Bo powiedzieli, że był tak dobry, że mu zastrzegą. Po prostu.
Aha.
Mi się tylko Michael Beasley kojarzy. Tak to?
Tak? Michael Beasley?
Tak.
Ja pierdzielę, no nie, serio. Bo ja znałem wszystkie kluby oprócz... Wiedziałem, że grał w Miami, nie wiedziałem, że grał w Minnesocie, wiedziałem też Lakers.
To nie mamy tego pośrodku jeszcze, tak?
No, próbuję coś tu połączyć.
Kiedyś jak się na kogoś wkurzysz, to mówisz, ale z niego.
Ale z niego pują. <laughs>
Nie, podobne takie. Ale to rzadko się używa, no ale niektórzy mówią tak.
No powiedz, powiedz.
Luol Deng.
Luol Deng! Serio?
Nie znam gościa.
Luol Deng, no tak, ale ja go kojarzę z Lakersów.
Lujol.
Luol Deng, no.
No to mówię, Pujol, to jest tylko jedna litera się zmienia.
Ale jak Puyol, co? Jakiego nazwisko?
P, U, Y, O, L. No.
Jakiego nazwisko jeszcze Dieng chyba.
Deng. A faktycznie Pujol, P, U, Y, O, L.
No właśnie, to w ogóle nie jest to.
A L.
Co? Jego nazwisko na D, a to mi, że jak Puyol.
To się wytnie. <laughs>
Dobra, dziękujemy wam bardzo. Po raz trzeci dostałem ostro w pie... Mam nadzieję, że będziecie chcieli, żeby odbyła się czwarta część. Jeżeli dobijecie na przykład, niech będzie 150 polubień, to zrobimy następną część. Dziękujemy wam bardzo i siema.
Ale ty masz 1000 polubień w 10 minut.
Dzięki, lajkujecie.
Nie.
Tak.
Na YouTubie?
Tak, a potem się tłumaczysz z trójek.
Yo, yo.
Nie, nie ma. Ale to na TikToku, a na YouTubie.
Zapraszamy na ArcelorMittal
Na YouTubie nie masz takiego followa?
Nie.